Szukasz sklepu, w którym znajdziesz normalne rzeczy, w normalnych krojach i na dodatek przystępnych cenach i jeszcze żeby ten sklep był w Polsce, wiesz co? To możesz przestać, bo sobie na niego totalnie nie zasłużyliśmy. Nawet w bandyckiej Rosji mają salony, a u nas nie. Marka, o której mówię, to Taco Bell, Uniqlo, Primark czy Los Pollos Hermanos. Uniqlo na świecie mają ponad dwa tysiące salonów, w samej Japonii jest ich osiemset, a w zbrodniczym rosyjskim reżimie czterdzieści dziewięć. Mimo to w Europie ich salony występują raczej w dosyć ograniczonej ilości. Prawdą jest oczywiście to, że Uniqlo oferuje wysyłkę do Polski i kosztuje ona zaledwie cztery euro, ale o ile nasze życie byłoby prostsze, gdyby o salony Uniqlo można było się potknąć, tak jak na przykład o żabkę. A teraz do wszystkich tych osób, które próbowały kupić coś w Uniqlo przez internet, ale z jakiegoś powodu im się to nie udawało. Otóż rozwiązanie jest banalnie proste. Przestańcie próbować dokonywać zakupów na stronie brytyjskiej, tylko zróbcie to na stronie europejskiej. Waluta się zmieni, nie będą to funty, będą to euro i dzięki temu wasze zamówienie na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent do was trafi. Dlaczego o tym mówię? Bo czytając komentarze pod wpisem u Michała Kędziory, który również robił materiał o Uniqlo, widziałem, że sporo osób miało z tym problem i Piotr, który doskonale znajduje rozwiązania wszystkich technicznych problemów, znalazł to proste, acz genialne rozwiązanie. Nie korzystajcie ze strony brytyjskiej.
All muppets on Facebook thinking you're bad, mate. I line every last one of your birds up and bomb them one by one.
Dlaczego jest to prawdopodobnie najlepsza marka na świecie? Dlatego, że będąc marką fast fashion nie bawi się w high fashion. Od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent ich asortymentu to ponadczasowy basic. Najczęściej są to te rzeczy, których tak desperacko szukacie, te normalne, zwykłe, proste, ale z jakiegoś powodu nie ma ich w normalnych sklepach. Co sugeruje, że te normalne sklepy są popierdolone. Ich oferta jest tak bardzo podstawowa i ponadczasowa, że idealnie nadaje się do tworzenia tak zwanej kapsułowej garderoby. I żeby to udowodnić, teraz pokażemy wam, że większość rzeczy, które pokazaliśmy w naszej książce, można znaleźć w ofercie Uniqlo. A jeżeli chcielibyście, żebyśmy zrobili taki haul zakupowy, w którym bierzemy te potencjalnie najlepsze, najciekawsze i najbardziej użyteczne rzeczy z Uniqlo i pokazujemy, jak wyglądają i jak leżą, to dajcie znać w komentarzach. To, co robi Uniqlo, jest oczywiście działaniem w poprzek standardu przeciętnych marek fast fashion, które cały czas próbują robić rzeczy modne, aktualne i budować w was przekonanie, że to, co kupiliście w zeszłym sezonie, jest już niemodne i wypadałoby to wymienić. Najlepsze jednak jest to, że jeżeli kupiłeś tam coś, powiedzmy, nie wiem, pięć lat temu i teraz chciałbyś kupić taką samą rzecz, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent znajdziesz ją w tym samym fasonie, w tym samym kolorze, prawdopodobnie nawet w tej samej cenie. To jest niesamowite, bo większość marek fast fashion ma problem z tym, żeby utrzymać standard zwykłego białego t-shirtu. A co dopiero, kiedy zaczynamy mówić o bluzie, jeansach czy koszuli. Dzisiaj Japończycy owszem mogą pochwalić się wysoką jakością i powtarzalnością, nie zawsze jednak tak to wyglądało, bo na początku jakość tego basicu, co prawda, który produkowali, no plasowała się na poziomie L C Waikiki, Terranova albo New Yorkera, który sprzedaje koszulki za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale w zasadzie są to jednorazówki. Zwrot nastąpił w dwa tysiące czwartym roku, kiedy Uniqlo postawiło na swoje rozwiązania technologiczne, swoje materiały i najwyższą możliwą jakość produkcji przy utrzymaniu przystępnych cen. W dalszej części filmu powiemy o innych markach, na które warto zwrócić uwagę, a które nie występują w formie salonów na naszym rodzimym rynku. Szukasz dobrych wskazówek i tipów? To zostań z nami do końca. I teraz uwaga, dlaczego wszystkie inne sklepy to ty, a salony Uniqlo to syn koleżanki twojej starej? I tak chodzi konkretnie o salony, fizyczne sklepy. Ułożone są one asortymentowo i stylizacyjnie. Nie ma tam chaosu, dziwnych sprzedażowych sztuczek, które mają was nakłonić do wzięcia następnego t-shirtu, całego pakietu i tak dalej. Wchodzicie i wszystko jest przejrzyście, wyłożone, opisane, przedstawione. Nie musicie nawet marnować czasu, żeby znaleźć zwykłą rzecz, bo ona jest zawsze w tym samym miejscu i zawsze intuicyjnie ułożona. Można? Można.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Jak widać, nie trzeba się uciekać do tanich sztuczek, żeby być najdroższą marką odzieżową na świecie. Widocznie czasem wystarczy być proklienckim, a nie prosprzedażowym. Może w tym tkwi przepis na sukces. Drogie marki. Oczywiście to i wiele innych aspektów związanych z tymi wyjątkowymi rzeczami, które się składają na Uniqlo, można połączyć z miejscem powstania tej marki, czyli Japonią, gdzie raczej premiuje się uniformizację i kolektywizm niż skrajny i dziki indywidualizm. Uniqlo ma to, czego sam prawdopodobnie nieraz szukałeś. Święty Graal, czyli koszulę O C B D, która jest wykonana z fajnego, mięsistego Oksfordu. Wyłogi kołnierzyka mają akceptowalną długość i na dodatek całość nie zabija ceną. Sporo osób zwraca też uwagę na wyjątkową jakość dzianin, swetrów, golfów, w tym także kaszmirowych, które można tam dostać również za niewygórowaną cenę. I co ciekawe, Uniqlo ma również w stałej ofercie spodnie uszyte z selvage denimu, które także nie zabijają ceną. W czym jeszcze potrafią być lepsi? Ano na przykład w jakości bielizny, która ponoć przewyższa typowe bieliźniarskie marki. Jednak czy przewyższają Cotton Worldy w pięciopaku z lokalnego bazaru? Nie sądzę. Sleepy forever. Tak naprawdę to nie.
Jakie inne firmy mają bardzo dobry stosunek jakości do ceny, a niestety nie uświadczycie ich stacjonarnie w Polsce? Już mówię. Wybór numer jeden przeciętnego Dandisa, za który dałby się pokroić, a musi kupować wysyłkowo, czyli Suit Supply. Prawdopodobnie jest to najlepsze miejsce na kupno tego pierwszego, podstawowego garnituru, który ma wszystko to, co garnitur mieć powinien. Natomiast jeśli chcielibyście kupić koszulę w bardzo fajnym stosunku jakości do ceny, to zwróćcie uwagę na marki takie jak Charles Tyrwhitt i T M Lewin. To są brytyjskie firmy, które oferują opcję multi-buy, gdzie koszulę można kupić w zasadzie za śmieszne pieniądze, tylko wysyłkowo. Opcja ta była szczególnie opłacalna i złota przed Brexitem. Teraz może być średnio. Gap, Old Navy i These Glory Days. Ta pierwsza jeszcze czasami się trafia w dużych centrach handlowych w większych polskich miastach. Wszystkie one są do siebie zbliżone estetycznie, jakościowo, cenowo. Ale właśnie, albo ich salony trafiają się sporadycznie, albo w ogóle ich nie ma, a tam znajdziecie bardzo fajnej jakości chinosy, koszule O C B D, klasyczne sweatshirty, proste swetry, czyli ogólnie rzecz biorąc taki smart casualowy basic, lekko z preppy zacięciem. Topman, czyli marka należąca do Asosa, to top, jeżeli chodzi o okrycia wierzchnie, które mają bardzo fajną jakość, zachowują klasyczny sznyt, a przy tym kosztują ułamek ceny ich dużo droższych premium odpowiedników. Na przykład porównajcie sobie cenę kurtek woskowych Barboura do cen kurtek woskowych Topmana. No jak dla mnie top.
Muszę powiedzieć, że wykonałem kilka telefonów i wszyscy mówili jedno, Zibi top.
Banana Republic, czyli amerykański odpowiednik Massimo Dutti. Zdecydowanie nie obraziłbym się, gdyby na naszym polskim rynku pojawił się jakiś konkurent dla firmy pochodzącej z koncernu Inditex. Pytacie, co znajdziecie w środku? Wszystko to, co w Massimo Dutti, na bardzo podobnym poziomie, bardzo podobnie wyglądające, tylko być może w trochę lepszych fasonach. Jak widzicie, pozostaje nam robić tylko i wyłącznie petycje, listy otwarte i ewentualne wystąpienia uliczne, żeby w końcu te marki otworzyły swoje salony w Polsce, a przede wszystkim Uniqlo. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale.